Mamy szybkę. Jak widzicie te ryski, my ją matujemy tak mocno, o, żeby aż powstały takie ryseczki na tym czarnym silikonie, znaczy na czarnym primerze, na tym obwódce, obwolutce. O, podrapana jest i bardzo dobrze. Tak ma być. Za chwilę to poprimerujemy. Natomiast co do kleju. Klej ścinamy oczywiście, ale nie do końca. Klej ma zostać taka, no film taki ma zostać, taka cienka warstwa, taki filmik kleju. Tego nie skrobiemy do żywego, bo podrapiemy całą karoserię i samochodu już nic nie będzie. Także tutaj staramy się nie zostawić żadnej po sobie rysy. Primerujemy, za chwilę będziemy dalej kontynuować. Kładziemy aktywator primer. Dzisiaj są chemikalia jednoskładnikowe. Tu bardzo ważnym jest, żeby położyć ten klej jednak troszeczkę dalej, bo jak napomknąłem lub nie, szyba jest bezuszczelkowa i wszystko to może być później widoczne, to trzeba zwrócić uwagę. Coraz więcej jest nowych takich aut, które nie posiadają uszczelek, dlatego też zajmuję się w tym filmie taką bezuszczelkową właśnie, a żebyście zobaczyli mechanizm tego, jak to działa. Po prostu ten klej potrafi to wypłynąć. No nie ma uszczelki, która by go zablokowała, tak? Zaktywowaliśmy, zaprimerowaliśmy samochód, przechodzimy do karoserii. Po pomalowaniu będziemy kładli klej. Musimy zamalować tutaj wszystko primerkiem elegancko, nie wyjeżdżając na lakier i na inne miejsca, bo to wszystko będzie niestety widoczne. Tasiemki, żeby trzymały, po to są tasiemki. One nam przez pierwszą godzinę trzymają szybę, żeby się nie zsunęła, tak? To jest bardzo istotne. Pierwszą dobę też samochodu nie myjemy i parkujemy w wybranych powierzchniach, tak? To też są bardzo ważne rzeczy. Schnięcie zależy od kleju. My używamy godzinnego, a wy nie wiem. Stąd już, tak. To wszystko zależy od tego, ile razy byście szyby wklejać. No jeden raz to wiadomo, że trzeba kupić ręczny, jakbyście chcieli to robić to sami, bo tego wam się nie opłaca. Ale ten jest najlepszy, bo po nim, no niestety, a niestety, właściwie nigdy nie ma reklamacji. Ma wyciska idealnie równa. Ręczne wyciskają różnie. Kwadratowo i podłużnie. Niestety z takiej pozycji wiele nie widać, ale coś tam widać, będziemy kładli szybę. No i to tyle właściwie, kończymy już powolutku całą tą zabawę. Szybka widać jest.
Jak widzicie, szyba już leży. Zostawiamy jakąś tam dylatację, żeby później ewentualnie następnym razem zmieścił się drut. Jak widzicie, tu pomimo bezuszczelkowej szyby nie ma żadnych wypłyniętych klei. Ścieżka jest jak w fabryce, żadne słupki nie zostały ubrudzone, pocięte. Tak jak mówię, to szyba bez uszczelek. Widać, tutaj wszystko jest czyściutkie, tak jak z fabryki wyszło. W stanie nienaruszonym. Pozostało poskładać, przykręcić wycieraczki, założyć podszybie, które też <laughs> można zobaczyć na którymś tam moim filmie, jak się demontuje akurat z tego samochodu. To wszystko. Uwagę, powodzenia, jak będziecie sami to robili. Wszystkiego i dużo. Cześć.